Co robisz?
Naprawisz to.
Nie naprawisz tego.
Wusiu. Nie staw się. Ale udałam się. Nie udałam się. Udałam się. Matę udałam się. Matę udałam. Matę udałam się.
No to dobrze.
Udałam się.
No to dobrze, że się udało.
Udało się.
No to dobrze.
Udało się.
Układasz klocki?
Hmm?
A jakie?
Kaka.
Aha, to są twoje nowe klocki, ale nie niszcz tego auta. Nie niszcz.
Jaki? Nie się. Czekaj to. Nie, nie niszcz.